W okresie od dwudziestego dziewiątego czerwca do piątego lipca na odcinku pierwszym od Nowych Marz do Dworzyska były prowadzone między innymi prace przygotowawcze przy obiekcie W D jeden jeden w miejscowości Nowe Marzy. Utwardzano podłoże na trasie głównej i naprawiano rozmyte skarpy na D S cztery około kilometra dwa plus pięćset oraz trzy plus dwieście. Odchwaszczano i odhumusowywano skarpy i rowy na D S sześć, gdzie również naprawiano rozmycia. Z kolei na obiekcie W S jeden dwadzieścia jeden trwają prace przy demontażu dylatacji modułowych, a przy obiekcie W S jeden siedemnaście prace przygotowawcze. Ponadto odhumusowano D S dwanaście i D S dziesięć oraz rozpoczęto budowę wpustów kanalizacji deszczowej i przykanalików deszczowych na kilometrze dziesięć plus pięćset w miejscowości Wiąg.